Siemanko! <clears throat> Zobaczymy sobie dzisiaj mistrzów klanu. Jesteśmy w Burgi, tu idziemy w prawo. Mamy bramkę levelową level trzysta. I tutaj dobrze robić sobie taski. Dużo tasków tutaj wpada, znaczy bestiarek, można byłoby powiedzieć. Bo zobaczcie. Zabijamy, zabijamy, tutaj wypadają nam te kamyki. Tutaj takie hełmiki, zepsuty kask. A czy na są polowania na to? Yy, zaraz sprawdzimy. Bestiarusz. Mamy tutaj naszego stworka, mistrz klanu, który jest tutaj. Z niego dropią jakaś zbrojka, jakieś spodnie, jakieś kilka rzeczy różnych. Zobaczymy sobie, czy coś z tego będziemy mogli zrobić. Chyba to jest żaden z tych, żaden unikat, tak mi się wydaje. Ale to zobaczymy. Czy te hełmiki można oddawać na polowanie? Tutaj nie można tego oddawać. A czy w naszych zadankach? Nagrody, zadania, zadania. Zobaczmy tutaj. W naszych rozwścieczonych polowaniach nierozpoczęte. No i sprawdźmy, czy tutaj są te hełmy. O, są. Mistrz klanu. dziewięć osiem pięć level. Hełmy możemy sobie wcześniej dropić. Kaski, zepsute kaski. Ale jak widzicie, nie potrzebujemy tego dziewięćset któregoś levelu. Potrzebujemy sobie, możemy po prostu sobie tak wchodzić i dropić sobie te itemki. I zobaczymy. Żeby tutaj wejść, wygląda na to, że jeśli nie możecie wchodzić z trzystym poziomem, to potrzebujecie mieć zrobiony quest Chrzest Pustki. A jeśli możecie wchodzić po trzystym poziomie, to znaczy, że nie musicie mieć zrobionego tego questa. Dajcie znać w komentarzach. A ja sobie tutaj będę chodził. Tutaj wchodzimy sobie do góry, tutaj sobie wchodzimy. Tu jest już jakaś pierwsza część tego respika. Możecie też tutaj expić. Wydaje się, że tak na pierwszy rzut oka, jak tutaj wejdziecie, to że tu ten resp nie jest jakiś taki wybitnie duży. Dużo potwory dają expa nam. Nie mamy na bestiarce żadnej ich wbitych. Aby się przydało, bo mamy bonus od bestiariusza aktywny, to tylko mamy statystyki od wszystkich naszych bestiariuszowych itemków i potworków nabite. To na pewno troszkę będziemy więcej bić, ale nie mamy tej odporności i jej bonusu expa. No wygląda na to, zobaczcie, jesteście tutaj osobą, która tutaj pierwszy raz przychodzi, zastanawiacie się, no co, tylko tyle potworów tu jest? No niemożliwe, że tylko tyle potworów jest, bo expik byłby za mały. I tak kiedyś sobie patrzyłem, patrzyłem, a randomowo kliknąłem sobie na studen-, studzienkę, która tu jest. I właśnie cały resp, który będziemy mieć, to jest właśnie w tej studni.
Dajmy sobie rybkę, mamy zjedzoną. Okej. One dają sobie, czy mają jakieś bufki sobie wrzucają? Na razie nie widać. Wchodzimy sobie tutaj, mamy tutaj pierwsze piętro, tu mamy zejście na kolejne piętro. Nie byłem jeszcze tutaj, nie ekspiłem, byłem tak po prostu randomowo sobie wejść, ale zobaczcie tutaj, ile tasków wam wpada. Wchodzi wam polowanie na mistrz Mondol, mistrz Targen, mistrz Egipdy, czyli trzech mistrzów z trzech klanów różnych. Jeszcze Smark, o! I jeszcze Smark, czwarty, czwarty polowa-, polowanie, bestiariusz. I do tego mistrz klanu, czyli pięć bestiary, bestiarek wbijacie sobie na raz. No nie widać, żeby sobie jakieś bonusiki jak wrzucali. No odporność na magię sobie wrzucają. Ale to nie jest jeszcze aż taka duża ta ilość, żebyście tu innymi profesjami też tutaj nie chodzili. Co? Już karta jakaś poleciała. Ale co to za karta? Mistrz Targen. No i ładnie. No i kozak. Lecimy, lecimy dalej. Z dwieście kakelków może być warta ta karta, tak mi się wydaje. No i bardzo ładnie. Dopiero co przyszliśmy. Mistrz Targenów mamy zbitych bardzo mało. Z sto pięćdziesiąt sztuk. Bo ja robiłem sobie je na po prostu na, na, na zwykłych klanach. O, już myślałem, że to ludzie coś biegają. No tu potwory szybko biegają, to można sobie w miarę troszeczkę lurować większą ilość tych potworów. No biją trochę, ale nie aż tak, żebyśmy tutaj padali. Mamy w razie czego naszego Meltrona, to w zasadzie w kryzysowych sytuacjach będzie nas leczył. Na razie chcę tak sobie przepatrzeć, którędy tu się chodzi. Tak więc zobaczymy sobie razem z wami to zobaczę. I zobaczymy sobie, jakie tam nam expy będą wykręcać. Zaraz może zresetuję sesję, tylko niech nam się trafi jakieś złotko, bo nie chcę latać na nagrywaniu filmiku bez złotka. Jak będzie dziesięć minut, to chociaż przez te dziesięć minut pierwsze będziemy, będziemy mieć w miarę taki optymalny expik, jakbyśmy sobie przyszli tutaj z bonusikiem złotym i expili to dziesięć pierwszych minut. O, mamy złotego potworka. On dużo nam expa nie da, bo to jest zwykły mistrz Smark. Oj, nie leczyłem się. No ale przynajmniej będziemy mieć to dziesięć minut bonusika aktywnego. dziesięć mocy sobie wrzucą, dla mnie to będzie jeszcze przyjemniej. Będą te potworki szybciej padać, dużo expa dają. Tylko taki minus, że te śmieci dropią. No niby warte siedem ka, te spodnie, pełno tego dropie.
No ale... No ale bardzo zaśmieca ekwipunek. Mam, mi, mi się wydaje, że będę co chwilę latał do miasta, żeby <laughs> sprzedawać tego, te łupy. Albo będę po prostu tych spodni nie zbierał. siedem ka to nie jest aż tak dużo. Jakiś jeden itemek by wypadnie rzadki. Tu po prawo nic nie ma, chciałem sobie zajrzeć. Dobra, aktywowali. Bonusik od bestiariusza bardzo przyjemnie. Znaczy, aktywowali dziesięć procent mocy. Okej, dobra. No i co? Biegniemy. W międzyczasie możemy sobie dolurować, żeby była cała klata. Fajnie tu jest to, że nie mają, nie wrzucają sobie bonusików żadnych, te potwory. No ale tam odporność na magię wrzucili i tyle. Ale nie mają ani dodge'a, ani nie spowalniają. Szybko biegają, szybkie klaty możecie brać. No i jest kozak, co? Dobra, lecimy dalej. Jeszcze złotka chcą aktywować. Dla mnie to by było kozak. Ale czy aktywują? Bardzo drogie jest bon-, złotka. Chyba pięćset kakelków trzeba wydać, żeby aktywować ten bonus. Tak więc nie wydaje mi się, żeby tyle osób było chętnych do wrzucenia złotych bonusików. Mm, dziesięć mocy to jest tania rzecz. Tam b-, bliżej dwustu kosztuje to, wiadomo, nawet dwa razy, ponad dwa razy taniej niż te właśnie złote potworki. A jak ludzie ekspią w Team Huntach, to już wolą sobie dziesięć procent mocy wrzucić niż, niż dawać sobie mm, złote potworki, które i tak nie będą zbijać, bo jak ekspią właśnie w drużynkach, to po co im to? <clears throat> Oj, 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 oj. Wziąłem sobie tutaj przepatrzeć, co tu mogę wyrzucić. I od razu patrzę Red H P. No trochę biją te potwory. Jak tu chodzić dobrze? Na razie testowo pójdę tak, jak idę. Tutaj, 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 tutaj. No te, te rzeczy. Pełno tego leci. siedem ka. No trochę warte. siedem ka. Czy chcę to brać? Na razie będę zbierał, zobaczymy. Najwy-, może pójdę do miasta. O, ktoś co tu padł. Albo wyrzucał śmieci. Cztery sztuki. dwanaście sztuk potów. No mógł śmieci wyrzucać, bo to są same śmieci. Zaraz to przepatrzymy. A, a ja bonusików nie mam, co jest? Ściągnęli ze mnie bonusy? Bo wszystkie mam oprócz leczenia. Jeśli ściągają bonusiki, to trzeba uważać. Odporności na magię nie mam. Dlatego mnie tak mocno klepały. I nie mam pancerza.
Dobra. Nie wiem. Nie włączyłem bonusików albo zapomniałem o kilku bonusach. Tak mo- mogło tak być. Tutaj mamy jakiś kamyka. Tu jest jakieś drzwi. Zniszczmy ten kamień. Nie da się zniszczyć. Myślałem, że da się coś tu zrobić. Jeśli da się coś, to dajcie znać. A, tu jest to wejście na te mocniejsze potwory, których na razie nie doświadczymy. Tak więc tą, tą stronę będziemy musieli sobie odpuścić. Tam po tysięcznym levelu te bramki są na wszystkich respach teraz podawali. Nawet nie mam jak ich przetestować, żeby wam powiedzieć, jak to wygląda. Ale czy, zobaczmy, czy wystarczałby nam resp tutaj. Chociaż piętro wyżej to jeszcze możemy pójść sobie. Bo tu też jest trochę tych potworów. Od razu te mistrze będą padać. Smarki i tak dalej. One nie dają dużo expa. Jak wejść tutaj do pokoju tego po prawo? Zaraz to ogarniemy. Chyba na tamtym poziomie niżej to chyba lepiej będzie chodzić pod expa, jeśli będziemy chcieli. Jeśli chcemy robić bestiarki, to lepiej byłoby chodzić sobie właśnie tutaj na te poziomy na minus jeden, bo tu jest dużo tych właśnie potworów do bestiarek. Taki minus tego jest, że mniej mistrzów klanu tu jest na tym poziomie. Tak więc mi się wydaje, że będę chodził, siedział tylko na tym minus dwa. Nie będę nawet zaglądał na ten pierwszy poziom, bo tu jest właśnie małe ilości. A na górę sensu nie ma wychodzenia, bo za dużo czasu na dojście na tego respa będzie. Jeśli będzie mi respik wyrabiał na dole, to bym sobie siedział tylko na tamtym poziomie. A tutaj bym sobie przychodził może kiedyś, jak będę potrzebował do bestiarki nabijać te wszystkie sztuki. Wypadł... Serio? Już mam cały śmietnik zawalony. To jest warte... Dobra, to zbieram, to zbieram. To jest warte po dwa i pół ka, zapewne ludzie będą kupowali drożej. Z pięć ka na pewno dadzą. Ale tego pełno leci, serio? Dobra. Nie wiem, nie wiem. Muszę pomyśleć, jak to będę robił to z tymi wszystkimi rzeczami. Na razie, bo widzicie, itemów to tu pełno leci. Na razie mam jeszcze miejsca. Zobaczymy za chwilę. Dobra, bonusiki sobie zaaktywuję. Aj, trapando. Nie chcę się ruszać, bo one szybkie są, jeszcze mnie obtoczą. I jeszcze ba-, bardziej trapa się właduje. Dobra, no i tak to lecimy. Więc będzie nam musiała wystarczyć, aby ta prawa część i zobaczymy, czy nam resp będzie wyrabiał. Będziemy takie kółeczka robić. Okej. Najwyżej tu będziemy bestiarę robić na tych potworkach. Bang, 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 bang.
No i co? Złotka żadnego by się nie... Przydałoby się jakieś złotko. Bo czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy expa razy trzydzieści, półtora miliona by dało nam. Albo nam respik, expik podbiło. A tak nie mam ani jednego złotka. No nic. Czekamy. Zobaczymy, co się będzie działo. Bęk, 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 bęk. O, jest, w końcu, w końcu złotko, złoty. Już myślałem, że nie będę mieć odnowi-, odnowionego w ogóle. Ale jest git. Złotko i dał dwa i trzy miliona. dwa i trzy miliona. To razy pięćdziesiąt. Myślałem, że zapomniałem o tym. Złoto dają razy pięćdziesiąt, nie razy trzydzieści. Okej. dwa i trzy miliona. Ale nie mam ich wbitych nawet na pierwszy poziom, bestiarki. To tych pięć, nawet tego pięć procent nie mam ekstra. Dobra, no nic. Ale się rzuciły na mnie. Bestiarka. Dalej, dalej, dalej. Nogi gadżeta. Widzicie, mam tylko sto siedemdziesiąt sztuk pokonanych. Jeszcze długa droga, żeby chociaż ten pierwszy poziom nabić. Czy, czy mamy pierwszy poziom? Żeby drugi poziom nabić. Dobra, no nic, lecimy. Jak tam nam expy pokazują? pięćdziesiąt milionów expa na godzinę. A ile expimy? dziesięć minutek, dziewięć milionów expa nabite. No dobra, jeśli nam złotka będą się sypać. Dobra, tego to może bym zostawił. Zobaczcie. Taką, taką metodą zróbmy. Szybko biegniemy na dół. I tam to złotko sobie czeka na nas. Jak będziemy wracać i nie będziemy mieć złotka, to zbijemy sobie po prostu tamtego człowieczka. Fajnie, że można szybko z nimi uciekać, z tymi potworami. I te wolne mistrze Egipdy, k-, smarki i tak dalej. Zdołamy przed nimi uciec i ten złoty potworek nam zostanie na następne kółeczko. Jeśli na, załóżmy nam nie przedłuży się złoty potwór. No i ładnie. Bardzo dużo tych hełmów dropie. Ciekawe, ile to może być warte. To chyba będę do N P C-ka te sprzedawał. To jest do jakiegoś outfitu, tam koło tysiąca trzeba mieć. Dobra, czy tędy mam, mogę iść, iść? A tutaj sobie zbiję klatkę i pójdę tu na dół. I zobaczymy, czy się resp nam wyrabia.
Zbijam od razu, nie ma sensu czekania. Tam na nas czeka jedno, ale tak jak tak będą sypać nam złotka, to kozak będzie. Co nie? Na początku przez to, przez pierwszą wyczyszczenie nie było za dużo ich, ale jak będziecie tak dalej nam sypać, to przetrzymanie, te, utrzymanie złotego potworka nie będzie żadnym problemem. Dobrze tutaj widzicie, one nie biją nic z magii. Nie biją żadnych ueków ani wave'ów. To dobrą opcją byłoby tu z żółwia sobie kliknięcie. A zobaczymy, jakby mi szło z żółwiem. Bo zobaczcie, mam pięćdziesiąt procent bazowo na fizykę. Do tego trzy procent z rybki i trz-, i czterdzieści procent z żółwia. Czyli o wiele lepsza przeżywalność będzie. Zaraz to sprawdzimy, ile nam będą bić te pot-, O, dwa złotka, ale szkoda, że te malutkie. Ale wiecie, lepiej mieć je niż nie mieć, co? sto pięćdziesiąt tysięcy expa też jest spoko wynikiem. Skądś tutaj te nogi żaby dropią? Kij wie skąd. Czy to cały czas miałem w ekwipunku? Czy to z jakieś te śmieciowe potwory dropią? Zaraz to się okaże. Dobra, jeszcze mamy miejsce trochę. I kolejne złote. Co? Nie ma złotych bonusów przecież aktywnych. Bo nie aktywowali. Co, co nie? No nie, nie, są. Dobra. Aktywowali. To, a to już dawno aktywowali. Musiałem jakoś to przeoczyć. Dobra, no nic. No fajnie, fajnie. Ale jak widzicie, jeśli nie ma złotych, to możecie utrzymywać ten... O! Szkoda, że tamte. Ten, te, te małe cały czas nam dają. Ale właśnie dlatego, że tyle potworów jest, to nie problem utrzymać sobie ten złoty bonus. A jak już macie problem z utrzymaniem, to szybko z-, uciekacie, wiecie, załóżmy jedną sztukę, zbijacie sobie z tego. Bierz, tak, tak, takie coś robicie, biegniecie poza mapkę i z-, czekajcie, o takie, takie coś. Tamten zostaje na górze, no tak w-, teoretycznie. I wy zbijacie te potworki, które tu są. Ale ja nie potrzebuję sobie go utrzymywać. Bo mogłem sobie zostawić chociaż tam kilka potworków na górze. I ten bonusiki, żeby mi, żeby, wiecie, ten potwór został na górze poza mapką. Ale tak patrząc na to, że nie ma sensu zostawiania. Bo i tak są złote bonusiki. No i te złote to się respią tutaj cały czas. No i teraz widzicie, może nie mam wskrzeszenia od Meltrona, ale zobaczcie, jaką mam przeżywalność. Bardzo, bardzo dużo, mega przeżywalność.
Wygląda na to, że te potworki nie ściągają bonusów. Wcześniej musiałem po prostu nie przedłużyć sobie, nie włączyć bonusu. Bo teraz od dłuższego czasu sobie ekspię i nie mam w ogóle przedłużonego tego. Wiecie. Yy, nie ściągają mi cały czas bufków, cały czas mam aktywne. Dobra, i tutaj sobie zrobimy jedną klatę jeszcze. I będziemy szli w dół. Ale chyba się nawet jakbym tędy poszedł do dołu, to i tak widać, że potworki tu są w miarę zrespione. Ale jak robię takie kółeczka, to już będę się tego trzymał. Dobra, gites. Bang, bang, bang. I lecimy dalej. Na tych dziewięćdziesięciu trzech procentach to widzicie, jak mało dostaję. Malutko, ledwo co, te potwory biją. No, mi nawet, nawet na żółty nie skacze to H P. A mam leczenie co kilka sekund, co nie? Ach, no potworki mało co mi biją, więc żółw jest fajną opcją. Ajajaj, ale polowanko wpadło, mistrz Mondol. Przydałoby się odnowić je, bo tu będzie nam wpadało kolejne cały czas. Wiadomo, to dół szybko nie wpada, ale zawsze to jakieś ilości kolejne do polowania mogłyby wpadać. A i tak mam pełno łupy. Widzicie tych itemów ile dropi. Chyba będę wyrzucał zaraz. Tylko i tak mam polowanko zrobione, to może bym poszedł do miasta sobie odebrać. Żebym sobie, wiecie, wiecie o co chodzi. Żebym wziął sobie to polowanko nowe. I wrócił sobie tutaj z powrotem na re-, respa. Na razie będę wyrzucał te rzeczy, bo siedem ka to nie jest aż taką dużą ilością. Posiedzę chociaż sobie teraz troszeczkę, później pójdę do miasta, chociaż nawet, chociaż sto dwadzieścia minut chcę tutaj posiedzieć. Okej.
Dobra, i jak tam nam expy wyglądają? <clears throat> Widzicie, itemków to już nie zbieram na razie. Mówię, aki z tym. siedem ka na ziemi leży, siedem i pół. Mówią, że kasa na ziemi nie leży, albo mówią, że kasa na ziemi leży. No leży, ale nie chcę mi się jej zbierać, niestety. Nie chcę tak szybko wychodzić, dopiero co przyszedłem, rafinacji już nie mam, koncentratorów za dużo. Musiałbym sobie z innego konta przerzucić, ale wiecie, jak to u mnie wygląda z tymi przerzucaniem itemami. Nawet ryb mi się nie chce przerzucić. A co, co mogę powiedzieć o tym, żeby itemki, itemki z raf-, przerzucać? Wiecie, rafinację, czyli te zwoje do rafinacji. Okej, dobra, no i nic. Tyle tego jest. Na razie jeszcze trochę tu posiedzimy, itemki na razie będę wyrzucał wszystkie. Jak ktoś będzie później chciał, to niech sobie zbiera. siedem, tu siedem ka, tu siedem ka. No ze sto ka tu będzie, ale to wiecie, sto ka to nic. Tutaj ten jeden naszyjnik wypadł. sto ka wart jest. I wystarczy mi, wystarczy mi to. I tak będę na plusik bardzo przychodził, bo wypadła nam karta, która jest warta dwieście kakelków. I bardzo ładnie. Jestem już zarobasem. I sześćset pięćdziesiąty level! sześćset pięćdziesiąty level! Wow! Będziemy mogli sobie taska teraz sprawdzić. Ale akurat bym chciał nagrać wam filmik, jak oddaję sobie esencję pustki. Bo to będzie fajny filmik. Bo będę, wbiję sobie... No zobaczcie, ile potrzebuję do levela. Teraz potrzebuję pięćdziesiąt pięć milionów. Ale zobaczycie, ile expo ja nabiję na tych pustkach. Tak mi się wydaje, że dosyć sporo. Nie wiem, ile ich trzeba oddać. Wiem, że dużo. Ale też nie są takie drogie. Dużo ich mam. Dużo dropiłem sobie na pustkach rzeczy. To sprawdzę mniej więcej, ile expa bym dostał sobie za to. Dobra, bonusiki mam, bonusiki mam. Chciałem się tak upewnić, rybki nie mam. Jeszcze wszammy rybkę. Pokazuje nam siedemdziesiąt milionów expo na godzinę. Ładnie, bo tu dużo złotek. Na tych złotkach... O, i kolejny. I teraz zobaczcie, teraz jeszcze zbuści, zboostuje nam expa. Pokazuje nam siedemdziesiąt, co nie? siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt siedem. siedemdziesiąt siedem expa na godzinę. Kozak. Jak na to, że tutaj chyba nikt nie chodzi. Nie wiem czemu. Bestiarki i tak trzeba nabijać. Ludzie chyba wolą sobie chodzić na expy, gdzie s-, mają jakieś fajne itemki im dropią. Tutaj jak widzicie, no nie ma jakichś mega itemków dobrych. Te itemki na kolekcję i w zasadzie tyle. No te takie śmieciowe itemki, co po sto ka warte są. No karty są przyjemne.
O, płachta. O, to chciałem zobaczyć właśnie, co to jest. Płaszcz klanu. No, droga też nie jest rzecz. Zastanawiam się, czy to jest unikat, czy to jest rzadka z-, rzecz. No, jak widzicie, to jest zwykły, zwyklak. pięćdziesiąt k wart. Więc z nich nie dropię nic ciekawego. Może dlatego tutaj nie ma takiego ruchu. Czyli dwa, dwie rzadkie przedmioty. No i pierścionek chyba jeszcze rzadki jest. Trzy rzadkie przedmioty. No te, to, to jest trochę warte, bo wiecie, sześćset golda za sztukę. Mm, macie, macie pięćdziesiąt w staku, czyli trzydzieści k taki staczek. O wiele lepiej niż sobie zbierać te itemki, to zbierać sobie te płyty wojny. I później najwyżej do N P C K je rzucać. Dobra. No i co? Bijemy sobie tutaj jeszcze trochę. Powyrzucam jeszcze dalej sobie te itemki. No i posiedzimy chociaż to pół godzinki. I później pójdę do miasta, ale już na kolejne pół godzinki, bo na Andzy to chcę, będę sobie już sam przyjdę. Na spokojnie tutaj poekspić. A tutaj chciałem wam pokazać mniej więcej, jak tutaj te expy wyglądają. No to przyjemne, przyjemne. Potwory mało biją, jeszcze jak mam to dziewięćdziesiąt procent zmniejszenia redukcji damage'a, to, to jest bardzo widoczne, bo tu potwory w zasadzie mnie nic nie biją. Więcej sam sobie zabijam życie. Znaczy, o, złoty. I kolejny złotko. Na złotkach tu przychodzi. Zobaczcie, trzy złote. Trzy złote potwory. Lul. Bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie. Na, na złotkach tyle tu potworów jest. osiemdziesiąt milionów expa na godzinę. osiemdziesiąt milionów expa na godzinę. Wow. No nic. A ile expimy? No dwadzieścia pięć minutek. To biegniemy dalej. Tutaj sobie tak wiecie, już jestem w miarę przyzwyczajony do tego expa, więc jest spoko. Rybki trzeba pamiętać, żeby gryźć, ale tu jeśli teraz miałbym, jakbym ich miał wbitych na trzecim poziomie, to trzeba liczyć plus piętnaście procent więcej expa. Czyli do, dorzucić do tego, do tych osiemdziesięciu by trzeba było około dwunastu, jedenastu milionów expa na godzinę. Czyli wtedy to by był wynik pokaźny. dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt by mi pokazywał licznik. No, ale nie można mieć wszystkiego. Kiedyś może tak będzie. Ale kiedyś na wyższych poziomach to zapewne nie będę tutaj chodził, bo jak będę już miał tu bestiarki porobione, to zapewne będę wolał sobie jakieś inne stwory brać do bicia. No dobra.
Dobra. Tak to wygląda. Ja się już z wami żegnam. Idę sobie do miasta, bo już nie chcę mi się tych śmieci wyrzucać. Sprzedam wszystko do N P C ka. Odnowię sobie wszystko, co tam jest do odnowienia. Taska sobie wezmę nowego. I no i przyjdę na pół godzinki jeszcze raz. Przyjemnie się tutaj expi, co? Ładny expik, nic nie przeszkadza. Wojownik tu ma kozak. Inne profesje nie wiem. Berserkerem widzicie. Też mam spoko. Ale takie magiczne mogą trochę dostawać obrażeń. Exp ponad, nawet oś, ponad osiemdziesiąt milionów expa na godzinę pokazuje. Przez, przez pół godzinki wbiliśmy czterdzieści milionów expa na godzinę. Przez pół godziny wbiliśmy czterdzieści milionów expa. No na złotkach tutaj jest przyjemnie przychodzić. I zapewne będziecie mieć wolne, bo tu w zasadzie nikt nie siedzi. To jak chcecie sobie zmienić expa, porobić bestiarek, to to jest jakąś w miarę fajną opcją. Dobra, no to co? Ja się z wami żegnam i powiedzcie, czy robicie bestiarki, czy nie, czy siedzicie sobie tutaj w takich miejscach zapomnianych. A jak tak, to dajcie znać, co sądzicie o tym expie. Yo, yo, yo. Cześć.